Jak widać na załączonym obrazku, jesteśmy po Halloween, ale również i po moich typach. W obu przypadkach było strasznie. Ostatni bilans to dwa trafione typy na cztery. Chluby mi to nie przynosi, natomiast nie patrzymy w przyszłość. Patrzmy w przeszłość. Nie, na odwrót. Patrzmy w przyszłość, nie patrzmy to, co było. W tym tygodniu zaczniemy od polskiej ekstraklasy i pojedynku pomiędzy Puszczą Niepołomice a Pogonią Szczecin. Puszcza z zadyszką. Pięć meczów bez zwycięstwa. Rozpędzona Pogoń i mimo, że czeka ich bardzo długa podróż, to również i wesoły powrót. Pogoń Szczecin, czysta dwójka. Przejdźmy do niemieckiej Bundesligi, gdzie odbędzie się hit, szlagier tych rozgrywek. Borussia Dortmund, Bayern Monachium. Bayern po kompromitującej porażce i odpadnięciu w drugiej rundzie Pucharu Niemiec z trzecioligowcem będzie na pewno chciał się odkuć. Czy da radę? Nie da rady. Pięć lat bez porażki na stadionie Borussii. Tym razem też nie przegrają, ale nie wygrają. Borussia Dortmund, Bayern Monachium. Czysty remis. Francuska Ligue jeden i pojedynek niesamowitej Nicei dowodzonej z bramki przez Marcina Bułkę, która zmierzy się z drużyną Rennes. Nicea dziesięć spotkań bez porażki. Czy podtrzymają tą passę? Oczywiście, że podtrzymają. Natomiast nie będziemy aż tak ryzykować. Nicea, Rennes, jedynka, zakład bez remisu. No i na zakończenie przenosimy się do Serie A, gdzie Fiorentina zmierzy się z Juventusem. Siedem ostatnich spotkań pomiędzy tymi zespołami to poniżej dwóch i pół gola. Czyli co? Czyli teraz będzie powyżej. Fiorentina, Juventus powyżej dwóch i pół gola. Mój ostatni typ był również spotkaniem konkursowym, ponieważ firma Betfan, czyli partner tego materiału, przygotował do Was tradycyjnie konkurs, w którym będzie w tym meczu do wytypowania dokładny wynik meczu i dowolnego strzelca bramki. Typujemy oczywiście w komentarzach, a szczegóły konkursu w opisie pod filmem. Z mojej strony to wszystko. Życzę powodzenia, a ja idę sprzątać po Halloween.